No, dzień dobry. No właśnie wyszedłem na podwórko zobaczyć. A słońce świeci, ale chłodno jest, a dzisiaj ma być cieplej. No właśnie dzisiaj znów Krzysztof nagrywał na mnie okrutne rzeczy. Wymyśla nie wiadomo jakie, no pospadały. To, co ja ogółem mówiłem, to trzeba wykonać, a nie, bo tutaj to chociaż i tak wyjdę trochę na podwórko. A. No tutaj kamera jest. Tu jest kamera. Wszystko. Po prostu nie będzie takiego czegoś. Pokażę trochę. No, Pompolini był wczoraj właśnie. Ale nawet go nie poznałem, tylko po głosie. Co mnie ogółem, co ostatnio mnie nagrywał. Co ja butelki trzy znalazłem i reklamówkę trzymałem. I a to reklamówkę, tam była woda. A tam plac zabaw. No widzicie, jak to jest. Właśnie wyjdę. Wszedłem trochę pokazać świeże powietrze, bo Krzysztof nawet, nawet nie potrafi okna otworzyć, tak jak w bunkrze. No, widzicie? No. A mówią? O, to zamknięte jest. Ja tutaj nie przybyłem. To wam chciałem pokazać.
Tak to jest. O, sobie wyjdę na świeże powietrze, ziemniaki sobie. O, kupił wczoraj, był, kupił sobie kiełbasę, bułeczki kupił i chleb. A ja dałem te pieniądze ogółem na, na światło dwieście pięćdziesiąt złotych, bo dwieście czterdzieści kosztowało światło. Ale on tego nie zapłaci. A jak obetnął te światło temu, ja więcej już tych pieniędzy tu nie będę wkładał, ponieważ ostrzeżenie dostałem od YouTube za ostatniego lajta, co sto pięćdziesiąt złotych zarobiłem i po prostu postanowiłem nie robić już tutaj lajtów, nagrywać na świeżym powietrzu. Lepiej to sami widzicie, jak wyglądam, a nie siedzieć w tym norze, tak jak w bunkrze, tak jakbym siedział w więzieniu. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Miłego dnia życzę. Ranek jeszcze chłodny.